Przepraszam.
Tak, słucham.
Czy jest książka Syn Neptuna?
Nie, niestety nie mamy.
Mhm, dziękuję. Do widzenia.
Do widzenia. Nasza szkoła powinna mieć wymarzone książki, ponieważ biblioteka szkolna powinna nadążać za wysokim tempem rozwijania się zainteresowań gimnazjalistów. W dobie komputerów i e-booków książki są odstawiane na bok. Może kiedy do naszej biblioteki trafią te wymarzone książki, będzie większe zainteresowanie, bo kto chciałby, żeby kiedyś jego dziecko znalazło książkę i pytało, co to jest.
If you love somebody, better tell.